Dzisiaj będę uczyć Was różnych nietypowych układanek. Najpierw dziewięć cykli. Nine, nine cykli, dziewięć cykli, zależy jak powiem. Czyli normalne trzy, trzy, trzy. Potem szóstka tutaj. I trójka. Składamy jak do normalnego cyklu i tutaj mamy dziewięć kubeczków. No i tutaj rozkładamy jak do normalnego i mamy tutaj siedem kubeczków. Do lewej ręki bierzemy trzy kubeczki, do prawej trzy i zostaje jak zawsze jeden. Potem dokładamy tutaj dwa kubeczki, żeby ten środkowy między. Potem tutaj dwa z prawej i lewej. I tutaj z prawej ręki. No i ten z lewej stawiamy koło tej wieży. I teraz y, ja to robię inaczej. Da się to robić inaczej, ale ja tak robię, że z prawej strony biorę kubeczek i nakładam go na górę wieży. Ym, no i tutaj. Potem te, biorę ten kubeczek koło wieży i stawiam go tutaj. Y, no. I zostawiam tutaj i składam. Pokażę to, jak wygląda na czas. Okay. jedenaście sekund trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Teraz cykl zamiana, czyli po prostu zwyczajny cykl. Robimy trzy, sześć, trzy. I z szóstki bierzemy kubeczek i dajemy go na trójkę z lewej strony. Potem z prawej trójeczki zabieramy kubeczek, a z szóstki zabieramy i zamieniamy. A potem to wszystko składamy jak do normalnego cyklu. No i robimy dwie szóstki. Tutaj normalnie zamieniamy dwa kubeczki. I składamy. To jest tak naprawdę normalny cykl, oprócz tych zamianek. Potem z góry wieży bierzemy kubeczek, dajemy go po lewej stronie. Z lewej strony kubeczek zamieniamy z prawą stroną. I składamy jak do normalnego cyklu. No i już. Teraz pokażę, jak to u mnie wygląda na czas.
siedemnaście sekund trzysta dwadzieścia jeden. Teraz kolejna konkurencja i bardzo podobna. Cykl flips, czyli robimy normalny cykl. Ale kiedy robimy szóstki, to podrzucamy kubeczek. I go łapiemy i znowu stawiamy. I robimy kolejną szóstkę i bierzemy kubeczek i go podrzucamy. Mi kamera aż tak wysoko nie sięga, więc trochę nie widać. Ale składamy. I tutaj y, z tej dziesiątki też podrzucamy. Ale z trójek nie podrzucamy. Teraz pokażę, jak to u mnie wygląda na czas. szesnaście sekund sto pięćdziesiąt dwa. Jeżeli już potraficie układać kubeczki, no to tak naprawdę to nie będzie żadna trudność, bo tak naprawdę platform cykl, czyli cykl, ale na platformach. Pokazuję to na shortisach, dlatego że na normalnych kubeczkach nie było tego by kompletnie widać. Musiała zmienić kamerę i to by trochę trwało. A no. W sensie, no, bym mogła zrobić cięcie, ale wolę tak. Shortisy też trzeba układać. Robimy po prostu trzy, sześć, trzy. Składamy. Oj. No i szóstka. Szóstka. Tutaj nie ma nic tak naprawdę trudnego, ale pokazuję właśnie tę nietypową konkurencję. No i składamy, tylko trzeba bardzo uważać z tym. No właśnie, mi spadło. Więc nie polecam tego tak szybko robić. Teraz pokażę, jak to wygląda u mnie na czas. dwadzieścia pięć sekund sto dwadzieścia trzy. Teraz mamy megacykl. Megacykl jest bardzo trudny.
Tam, gdzie jest trójka w miejscu, dajemy y, szóstkę. Tutaj dwunastka. No i tutaj też szóstka. Y, ważne, żeby to były po prostu dwa kolory, obojętnie jakie. I zrobimy trójkę, czyli bierzemy dwa kubeczki i to ma być jakby jeden kubeczek. Tutaj też bierzemy dwa kubeczki i robimy taką trójkę, co nie? Bierzemy tutaj też sześć kubeczków, ale zamiast jednego kubeczka tutaj stawiamy dwa. Tak, aby to tak wyglądało. I tutaj jest to samo. Potem składamy. No i tutaj mamy yy, sześć, sześć. No to robimy to samo. Możemy się... Yy, dużo osób się właśnie zapomina, kiedy trzeba dać dwa, dwa kubeczki, a daje jeden. Tutaj dajemy dwa, tutaj jeden. Matko Boska. Tak, i teraz dwa, dwa. Samo, dla mnie to samo jest trudne. I też mi się to ciężko układa, więc mm, możecie dużo ćwiczyć, a i tak nie osiągnąć tego dobrego. No i składamy. No i, i tak mi nie wyszło. Źle to zrobiłam. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwa, cztery, sześć. Okej. Mm. Więc teraz pokażę, jak to wygląda na czas, ale ja to robię też wolno. Oj. czterdzieści pięć sekund trzysta dziewięćdziesiąt jeden, wiem, słabe jest. Teraz G cyklon, czyli robimy trzy, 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 czyli cztery trójki i je składamy. Potem tutaj robimy szóstkę i dwie trójki. Potem szóstkę składamy i składamy jedną trójkę i tą drugą trójkę też składamy. Tutaj robimy to samo, co robiliśmy w dziewięć cykli.
Potem tu robimy dwie szóstki. I składamy jak do normalnego cyklu. Wieża też jest jeden, dziesięć, jeden, jak do normalnego cyklu. Kiedy składamy, to tutaj nie bierzemy wszystkich kubeczków, o tak, tylko zostawiamy tutaj trzy. No i tutaj też trzy. I tak o to się robi. Teraz pokażę, jak to wygląda w moim wykonaniu na czas. dwadzieścia sześć sekund sto osiemdziesiąt trzy, dlatego że mi kubeczek wypadł. No to y, jeszcze zapraszam do subskrybowania i dawania łapek w górę, bo ostatnio kanał się polepsza, są lepsze poprawki, mam więcej wyświetleń, więc zapraszam, żebyście to dalej robili.